Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się tematem maszyny do cięcia silki. Już od dawna obiecywałem Wam ten temat, w związku z tym zapraszam na materiał. Po kilku przygodach z kombinacją szlifierka kątowa plus duża tarcza, bardzo duża tarcza, okazuje się, że cięcie silikatów w ten sposób jest dość ryzykowne, gdyż kilka razy szlifierkę po prostu wyrwało mi z ręki. Postanowiłem w związku z tym wykorzystać koncepcję piły stołowej, zamontować w środku szlifierkę i dzięki temu cięcie było naprawdę bezpieczne.
Zobaczcie, tutaj sobie skonstruowałem taką piłę do szlifierki kątowej. Szlifierka jest w środku. Jest zamocowana tutaj do konstrukcji. E, mamy włącznik, e, regulator obrotów. E, no i mam nadzieję, że troszeczkę mi to usprawni. Zwłaszcza po tym, jak wyrwało mi <laughs> szlifierkę z, z ręki i kurczę, troszeczkę się uszkodziłem nogę. No ale mam nadzieję, że maszyna się sprawdzi. No idziemy na moją maszynę. Ekstra maszynę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam też taką lisicę, ale bardzo powoli idzie. Ewentualnie tam jak trzeba dociąć końcóweczkę, to sobie z tego końcówkę docinam.
No i bloczek wygląda tak docięty. Tutaj ostrze wystaje mi osiem i pół centymetra, także tą końcówkę muszę dociąć lisicą. No jakbym miał całą, cały bloczek ciąć tą lisicą, to by mi to zajęło naprawdę trzy razy więcej czasu, albo i nawet cztery.